Siemaneczko, cześć, witajcie. Dzisiaj będzie nagrywać mój brat w UFO Simulator. Sobie sam wybrał tą grę. No i ja oddaję mojego brata. No i mam nadzieję, że wam się spodoba film.
I dajcie łapeczki w górę i dzwoneczki.
No i dajcie łapeczkę do góry, subskrypcję razem z dzwoneczkiem.
Dzwoneczek. No i daj. Witajcie. Jestem Cyprian.
No, kliknij tu. O. No i mów coś.
Właśnie połykam ludzia.
No, mów ciągle, mów ciągle.
Nie.
Jakbyś rozmawiał z kimś. No, no mów. Cokolwiek.
Dzień dobry. Już mój statek odleciał do mnie. Idziemy do portali.
Nie. Nie, musisz zbierać tego. Nie, tam jest za mocny, za mocny, za mocny Marianek.
I zbieramy.
Za mocny Marianek. Za mocny Marianek. Tego nie, tego nie, tamtego Marianka.
Dobrze. Musimy zbierać tego typa.
No, rozwalaj Marianka.
Dobrze.
Czekaj, bo coś nie tak, bo pieniążków nie ma. A, dobra jest.
Dajcie. Właśnie zbieram tego ludzia. Już pozbierałem.
No i teraz tego chłopa.
Tego typa teraz.
A, dobra.
Pozbieram pieniądze. I już.
No, mów coś.
I właśnie dostałem taki naszyjnik z kwiatów i teraz dziwnie wyglądam. Ale już kończę zjadać ludzia, połykać.
Czekaj, bo będzie pieniądze.
Pieniądze, pieniądze. Pieniądze! Już dostałam pieniądze.
Idź do sklepu UFO.
Sklepu UFO idziemy.
UFOsy. UFOsy. UFOs.
O, i
Upgrade. I właśnie upgrade'ujesz. Jeszcze raz.
właśnie Argre i buruję.
Nie. Tak. No, kliknij.
Właśnie.
X.
I właśnie mam
Pięknie, cycisku. I teraz masz 2 X.
X i właśnie już mam 2.
Tego chłopa możesz. I dwa razy kliknij. A.
Teraz zbieram już. Teraz silniej.
I bierz razy dwa, bo masz dwa ufa.
Teraz
Dwa razy atakujesz, bo masz dwa ufa.
dwa razy atakuję teraz ufem.
Bo ma ufami.
Ufami.
Że już zebrałem. I dostałem pieniądze. Dobrze. Teraz tego typa.
Tak, tego chłopa. Atakuj, Marian. Kliknij. O, ile mu zaatakujesz.
Dobrze. Dwa razy już atakuję.
Nie, nie musisz już tego mówić. Teraz tego chłopa.
Dobrze, teraz tego już będę mógł.
I jeszcze raz.
I cyk, cyk. O, misia dostałem. Takiego misia, tak prezentuje się.
No, mów coś.
Się prezentuje.
Masz 1000. Zobaczmy, za ile jest nowy world. No, popatrz do góry. Za 1000 możesz kupić.
Dobrze, kupuję już nowy świat. Dziękuję. Kupiłem nowy świat właśnie.
No i teraz możesz klepać się. Z tym gościem. No.
Atakuję go. Dobrze.
Pewnie zostaniesz dwa razy tyle, ile trzeba. O, coś.
I właśnie już kończę tego typa robić. Dobrze, zebrałem. Którego tu teraz
O tego. No, klikaj.
typa? Teraz typa atakujemy. Bardzo.
No, mówiłem dwa razy tyle.
Teraz. Zaraz będziemy mogli zrobić inne UFO kolorowe.
Upgrade'ować UFO.
Upgrade'ować.
Upgrade'ować. Chodzi mu, widzowie, o upgrade.
No. Jej! Już skończyłem. Idzie. Idę tam, gdzie już.
Nie tu. Idziesz
Dobrze.
<coughs> na sam koniec. Dom. Dom kliknij.
Domek. Klikamy.
No i teraz patrz, gdzie jest UFOsy. UFOsy szukaj. Ufoski. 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 Ufoski.
Teraz.
Ufoski. Ufoski. Nie, to. Canel, canel, canuj. Canuj. Teraz tu.
Tu, teraz.
I upgrade.
Tu, teraz upgrade.
I jeszcze raz. I jeszcze raz. Teraz tu.
Teraz tu idę.
I upgrade.
I upgrade.
Pięknie. I już na nic cię nie stać.
X, patrzcie, mam dwa U.
Teleport.
Teleport, idę.
Park. Ale mnie widzowie gryzie dzisiaj w gardle.
Jak uderzam z sałatą. Teraz
No zbij co chcesz, no. No możesz nawet. Pił.
tego typa bijemy teraz.
Pa.
Dzień dobry. Bijemy go.
Zbierz skrzynkę. Skrzynię, skrzynię, skrzynię.
Zbierzemy skrzynię. Zbierzemy skrzynię teraz.
O, no to nieźle.
Tu. Mamy, tak prezentuje się taka mysia, taka czapko mysia.
Pam, pam. A, F, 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 F. Teraz tego chłopa, no.
Nie, to
No, prosi się, żeby go zaatakować, no. No patrz jak chodzi, no jak pajac jakiś.
No jak pajac taki chodzi, prawda? Ma to... Już kończymy to robić. Niszczymy.
Ej, noob. A, tam jest noob.
Gdzie?
Tam albo mi się zdawało. Gdzie ten noob? Czekaj, mogę znaleźć nooba?
Nie.
O, Marianku, jest nubek, jest nubek.
Ja nagrywam. O, tu nubek i właśnie jest tego typa. Teraz walimy.
Ten typ się prosi, no 1000 mam. Patrz jak mu pierdkowo zadujemy mało.
Daj. No, atakujemy tego.
No pa jaka pingielkami się na nas patrzy, no nie wyrobię, no.
Atakujemy już. Tak. Atakujemy.
No pingielkami na nas patrzy, no nie wyrobię, no.
No, patrz na nas pingielkami. Tak. I ma uśmieszek śmieszny. Taki.
Tamta też ma.
A to już kończymy tego typa z okularami.
No i teraz tego. Kliknij. Tego. Tego chłopa. Tego, którego już atakowałeś, ten, który świeci tak. O, nie tego, tego. O, brawo.
Atakujemy już. Tak. I wszędzie atakujemy.
O, to ci pomoże.
Atakujemy. Atakujemy. O. Już kończymy tego chłopa robić. Mamy już dużo pieniędzy, że upgrade'ować, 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 upgrade'ować. Jak to tam jest?
O ja, moje oczy.
Jak to tam jest?
Jajo idziemy kupić?
Tu nie.
Jajo bajo.
Jajo bajo. Jajo, jajo, bajo, jajo, ja, bajo, jajo, bajo, jajo, bajo.
Cypsio, jeszcze chwilkę i jedziemy po tatę.
Dobrze, cicho. Ale jeszcze nagrywam. Dobra, UFO.
Ufosek.
Fosek. Daj.
Kupujemy nowy.
I właśnie mój brat już kupuje.
Czekaj.
A mu prosiłem go. Jeszcze czasu zostało.
Dużo, dużo.
Dobrze. Daj. Chciałem kupić najlepsze UFA.
No i...
UFO.
No, czekaj, zobacz.
Daj.
Zobaczmy, za ile jest pet.
Zobaczę za ile jest pet.
Za 10. Czekaj, stój.
Kupujemy już peta.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj.
I właśnie mój brat chce pomóc.
Coś się zepsuło.
I daj. I właśnie
No, odejdź.
idziemy. I właśnie już kupujemy jajko. Jakie?
Tu. Jaki pierdek.
Króliczek! Jest króliczek, kochany.
Jeszcze.
Jej, królik, królik, królik.
Niezwykły, niezwykły. No, jaki pierdek, no.
Królik. Jesteśmy. Dobra, mam nowego. Zwykły, niezwykły, niezwykły, niezwykły.
Kasy nam co nie zabiera. Rzadki siędzie. Co za kurka.
Idziemy już. No.
Nie, kupujemy, bo to taki kurka.
Dobra, kupujemy nowe.
Okej.
Dobra, idę. Już.
Czekaj, zobaczmy.
Już idę. Dobra, idziemy. Właśnie mam króliczki.
Okej, no idź.
Dobra, idę.
Za 400.
Za 400 mamy go.
Co za 400 rozwalamy na kilka hitów.
Mam.
Czekaj, za 1000. Nie, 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 będzie ci lepiej.
Już. Gramy z Dawidem teraz.
Szukamy dobrego kosmity.
Czyli moim bratem.
O, ten będzie piękny do kolekcji, prawda, Cyprian?
No.
No, skacz sobie.
Weź okularki mamy.
I dziwne coś, co nam daje pyłek. No co, uciekacie przed kosmitą? No. Pa, pa, pa. Pa, zesnięty.
Tu, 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 tu. Ja latałem wcześniej.
Ile? Ile?
Widzicie, piruety robię.
No Cyprian, ani ja tego.
Idziemy. Teraz bijemy go.
Ciaśka.
Teraz go bijemy. Teraz bijemy typa. Wąsy teraz mamy jakieś.
Zatyśka rozwala chłop. No Cyprian.
I właśnie.
No pa, bum, bum, bum.
I bum bum robimy. Takie. My atakujemy.
Imprezę ciad.
Dobrze, skończyliśmy. Już atakować typa. Teraz tego drugiego typa.
Patrz. To jest piękne, jak ich rozwalam.
Dobra. Typa zaatakowaliśmy i skończyliśmy tego typa. Patrzcie. Czekaj, daj. Typa daliśmy. Idziemy do UFOS. UFOS. UFOS idziemy. I kupujemy nowego. Tu, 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 tu. Pieniądze dostajemy. Tu, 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 tu.
No idź. Idź.
Poczekaj.
Idź, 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 idź.
Tu armatę dajemy. Dostajemy. Tu, tu, tu.
Okej. Stój w miejscu.
Nowy świat chcę, ja chcę kupić.
Stój w miejscu.
Dobrze. Kupiłem nowe jajko.
Rzadki. Świnka.
I mamy świnkę rzadką.
Świnka. Świnka.
Mam świnkę rzadką.
Dobra. Stój w miejscu, stój w miejscu, stój w miejscu.
I teraz mamy tą świnkę rzadką.
Czekaj.
I właśnie czekamy.
No. Dobra. Czekaj.
I właśnie teraz brat na chwilę musi... Na chwilę mój brat teraz musi grać.
No i widzowie, przejąłem ster. Dobra. Teraz rozwalamy sobie chłopów każdych. Czekajcie.
Nie kłam, Cyprian. Ty nagrywasz. Ty mówisz.
Ale ty sterowałeś.
Nie, że on teraz słyszałam, jak ładnie grał.
Ale on sterował!
Ale to nic, ale to pomagał wszystkim.
Będę mógł.
No i widzowie, tyle było z mojego sterowania. Jakby to powiedzieć. Kupujemy nowy świat. No i widzowie, kończymy w takim stylu, rozwalając najmocniejszego chłopa. Ten chyba. No i to kończymy, jak go rozwalimy. Co jest? Jaką ja mam... Czemu ja mam takie czoło? Widzicie to? Co jest? Z niego pewnie pójdzie tyle kasy.
I ja będę chciał jeszcze raz nagrać.
Oja! O, jestem najwyższy. I... Dżin, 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 dżin.
Czy będę mógł jeszcze raz nagrać?
Nie. Widzowie, chyba wszedłem tam, gdzie nie powinienem.
Nie będę mógł jeszcze raz nagrać.
Okej. Okej. No to tak, widzowie, kończymy w stylu, że mam wąsy. No to się z wami żegnam, widzowie. No i pa pa!